Dziwna gierka.
Dziwna gierka, no ale lecimy w takim razie. Witam was serdecznie.
Dobrze.
Dzisiaj was zabrałem.
Znajdź klucz, nie zesraj się.
<laughs> Zabrałem was dzisiaj do e, mrocznego domu, w którym musimy znaleźć
Let's go!
Chcę kibel!
kibel. Musimy znaleźć
Daj
O
kibel i musimy znaleźć klucz do
kibel!
nie!
kibla. I musimy się nie
Chyba się nie zesrać.
Będzie tak straszny, że aż się zesram.
zesrać. <laughs> No właśnie, mamy się nie zesrać, chłopaki.
Daj kibel!
Weźcie się w garść. O, otwieramy.
Halo? Otwarte?
Dobra, wchodzimy.
No i co?
Nawiedzony hotel z nawiedzonym kiblem.
O, przed nami kibel!
Dobra, książka.
W tym miejscu jest kibel, tylko musimy zdobyć klucz do tego kibla.
Jestem głodny wiedzy.
A jestem
Dobrze,
O, kibel,
głodny
jestem głodny wiedzy.
faktycznie.
srania.
Aha.
Musimy się wysrać, chłopaki. Musimy znaleźć wejście do kibla.
Ej, latarynka tu jest, halo.
Dobra.
Rozwalam wszystko, demolka.
Mus...
Le weź latarę, ty.
O kurwa! A, a!
Co cię bije?
Co wziął?
Pomocy, coś mi skoczyło!
Co to jest?
Jakiś Spider-Man!
Daj mu burrito.
Spider-Man, no nieźle. A, a pomyślałeś...
Co to było?
O, czekaj, coś tutaj jest. Co to jest? A, przepychaczka. Mam przepychacz przepychaczkę. No to co, co robimy?
Dobra, gdzieś idziemy, coś?
Rozwalajcie skrzynki!
A co, skrzynki coś dają?
Banany!
O, rzeczywiście można niszczyć skrzynki.
Tak, rzeczy.
Co, co, co zrobiłeś?
O nie, zjadłem banana.
No nie! Odpaliłeś jakiś event!
Ja nic nie zrobiłem.
Jak zjadłeś banana.
Ja zjadłem banana, ale kurde, strać mi się zasiało.
No to niedobrze.
O cholera.
Czy ja wiem, co
O, czekaj, bo to jakiś człowiek, który nie
Ej, coś nie
neon?
zdążył się wysrać!
żyje.
Co to jest? Kwiatuszek.
On <laughs> nie zdążył się wysrać i tak
Czapkę mu zabrałem.
Oho, można tu wejść.
skończył. Nie możemy tak skończyć.
Co jest w tej beczce?
Ej, tu jest latarka. Uuu, patrzcie co mam, chłopaki.
Dobra, musimy znaleźć kib...
Co jest w tej beczce?
Nie wiem, sprawdź, rozwal ją. O nie, co to jest? O nie, i przez to, przez to nabił mi sranie.
Jakiś robaczyk.
No nie sraj tutaj, poczekaj na kibel.
Mam strasznie bardzo, już, już mam jedną czwartą srania.
Ja wymieniam od trupów ubrania.
Oho.
Pamiętaj, że masz piernąć.
Wiem, że mogę piernąć, ale piernąłem, ale nic mi to nie dało, tak to nie...
Purtaj se. Nie purtaj przy mnie, bo mi się srać wtedy chce.
A!
<laughs> Co to jest za detektor?
Fuj, zesraliście się na mnie. Dobra, rozbijam te. Co się dzieje?
O kurde.
Co się dzieje?
Apagę.
Chyba, chyba, chyba coś się zepsuło, coś go wkurzyliście, bo ten, po chałupę jakąś wkurzyliście, o kurde, sram.
Co, o co tu chodzi? Co się dzieje? Co to jakiś boss?
Ty.
Boss, kupsko!
No napieprz mu.
No bije, bije ich.
Gdzie jest boss Kupsko? Czekaj, butelką mu trzeba bić.
Nie wiem.
O kurde, ale rzucił butelką.
No, trzeba, trzeba ubić te oczy, trzeba ubić oczy, ubić oczy, dobra, zabite.
Oczy.
Ja nie mogę niczym bić.
O kurde, ała!
Coś mi do mordy się... Co to jest?
Nie wiem, co się dzieje, ale jest mega chaotycznie.
Ej kurde, nie strzelajcie na mnie!
Nie wiem, co tutaj się dzieje. Dlaczego to jest
No
Ijo, ijo.
zamknięte? Czemu to są przejścia zamknięte?
zesram się.
Otwierać!
A, no bo dom się strasznie wkurzył. Zobaczcie, jest house extremely angry.
No nie, to nie możemy, nie możemy
No bo nasraliście mu, no.
Może trzeba drzwi kopać?
niszczyć tych chyba.
Nie, nie trzeba.
O, już otworzył.
Nie można. O.
Dobra, wchodzimy.
Uspokoił się.
Uspokoił się, nie możemy niszczyć za dużo w domu, bo się chaos denerwuje.
No jak sracie mu do mordy, no to on się obraża, no.
No nie możemy za bardzo niszczyć ścian i tak dalej, bo on się obraża po tym.
Tak, nie można taką demolkę robić. Musi się troszkę uspokoić i wtedy możemy mu ten.
Dobra. O nie! Nie mam czym bić, nie mam czym bić. Pomocy, chłopaki.
Co to jest?
To jest jakieś przejście, może trzeba dać się zjeść.
Uważaj, bo się chałupa znowu wkurzy.
O, tam są rzeczy jakieś. Weź go przekup. O!
O, pigułki.
Ej!
Chyba nie przekupiłeś go. No, zesrałem się.
Dam ci burrito, kolego, weź. O kurde, zesrałem się.
O, pilsy!
Uwaga, bo auto, bo się tutaj wkurza.
O, pilsy cofają sranie.
Ej, co to jest?
Ej, no bo srałem się.
Mam jakiś radar i nie wiem, co to robi.
Masz detektor kibla.
Też mam takie coś, no.
<laughs>
A, może właśnie pika bliżej jak jest kibel, okej.
Dobra, ogólnie nie mam broni żadnej, bo straciłem przepychaczkę. Hmm.
No i dobrze, trzeba będzie niszczyć kolejne skrzynki, żeby zdobyć więcej.
Dobra, no to chodźcie, tutaj, tutaj trzeba zniszczyć. Macie czym niszczyć?
No, nogą.
No to chodź. A, a no tak, nogą można.
Tylko fla... Ja mam tylko latarkę.
A nie, nogą nie działa.
Chyba nie.
Precz, demonie, niech ci moja latarka tutaj weźmie, o.
Chyba... O kurde, co to jest?
Ła! Wkurzył się. Co to jest?
O cholera!
Zom... Zombie kupa! Bij zombie kupę!
Kurde, puść mnie w dupę!
Dobra. Co się stało?
Jak to pokonać?
Ej, zaraz się zesram. Dobra, musiałem pierdnąć.
Ej, no wszystko mnie gryzie.
Ej, nie sraj!
Ała, pobił mnie! Czy on tak bije, nabija nam kupę?
O kurde, zesrałem się!
O nie, on nabija nam kupę, kiedy nas trafi.
O nie.
Kop go!
Dobra, leży, leży, leży.
Co tu się w dupę dzieje?
O kurde, zombie!
Nie
Nie wiem, jest
Zombie
rozumiem tego.
straszny chaos, nie wiem, co się dzieje.
gówno!
Mam jakiegoś pikacza.
Dawaj kopsa! Kopaj kupsko!
Już mam... Już mam połowę gówna.
Ej, to jakiś stary but jest.
Ale tam nic nie da. A spróbuj, a spróbuj butem rzucić w tego.
Mam starego buta.
Ej, gówno tu lata! Co jest grane?
O nie, on denerwuje się, jak go kopię. Co jest?
Gówno tu lata.
Masz buta.
Weź, nie, rzuć w niego butem. O. Nie zadziałało.
<laughs> Nie, chyba nie zadziałało.
Łe!
<laughs>
Co to było?
Klapek, czemu jesteś nagi?
Ej, czemu Klapek, kurde, ma cenzurę?
Klapek, czemu jesteś nagi?
Halo, Klapek.
Zesrałem się!
<laughs> O nie, no i
No nie, no Klapek się rozebrał, no. Ej,
O
gacie już,
Amongo!
nie, gola
kurde.
Amongo, oddasz te pilsy z
zbiega.
Suszą się gacie.
pleców?
Mam.
Oddasz? O, dzięki.
Masz.
Potrzebuję zjeść, bo trochę mam za dużo gówna. <laughs>
Jest, jest, kurde, nie żałuj sobie.
Ej, no ja mam całe kichę już zapieprzoną, halo.
Demon good munch munch.
Ej, obsrane gacie tu są, pa.
Hmm.
No, w stronę gacie klapka.
O, zobaczcie. Tu są czekoladkę, możecie zjeść sobie, mam. Smaczna.
Uuu.
Daj, daj czekolad...
O nie!
Kurde, no posraj się.
Ale faza!
Tym trzeba go nie nakarmić.
Ale faza po czekoladkach.
Daj mu czekoladę, no.
Jeszcze gówno mi się nabiło strasznie.
Chyba nie lubi, kurde, ze strony gaci.
O kurde. Nie wiem, co się dzieje, chłopaki, jesteście jacyś dziwni. O dobra, już jest wszystko git.
Ja też nie mam pojęcia.
Teraz musimy szukać tych. Ja muszę zdobyć jakieś pilsy czy cokolwiek.
Co to jest? O, kanap. No i chuj, zesram się.
Ej, co się bije?
O, co to jest? Jakiś wykrywacz. Wykrywacz kłamstw. Zesrałeś się, Amongo?
O, tu jest jakiś ten do otwarcia. O kurde!
O kurde, Bela.
To jest jakiś portal!
Dobra, chodź do portalu.
O kurde, chłopaki!
Zesrałem się w dupę, no.
<laughs>
Co ty
O nie,
Co to jest?
znalazłeś?
ratujcie, w gówno się zamieniłem.
Nie wiem, parkour.
Jak to klapek się zamieniłeś w gówno?
Kurde, no na mordę mi skoczył coś, zesrałem się.
Ja pierdzielę, już mam dwie trzecie. O nie, zaraz spadnę.
W tym pokoju. Ratujcie mnie, czy coś, nie wiem.
O cholera.
Ej, pomóżcie mi.
Czekaj, bo my jesteśmy w wymiarze gówna!
Klapka się już nie da uratować, jak się w gówno zmienił.
Niestety, klapek, zmieniłeś się w gówno, już nie, nie jesteśmy w stanie cię uratować.
Ej. Zesrałeś się, klapek.
Uuu, ale muzyczka. Dobra. O! Atakują!
O kurde. O kurde.
Zaraz się zesrał, chłopaki, zmieniam się w gówno!
O kurde. O kurde. O kurde.
Co robimy? Ej, umieram, umieram! Zmieniłem się w gówno!
Trzeba przetrwać chyba.
Sraj! Sraj!
Staram się srać, ale nie mogę!
<laughs>
O nie, ile tu min jest. Chyba wszyscy zginiemy.
Moje, moje jelita już są pełne! Chłopaki!
O nie, obsrałem się.
No, ja też już aż się posrałem. Nie, już wypełniam mi jelita!
Ej, no co przecież ro... Ej, jestem gównem, pomóż mi!
Przetrwać.
<laughs>
Trzeba przetrwać.
Nie! Amongo!
Pick up, o. Co zrobiłeś?
Je,
Wlazłem w zwłoki.
Stałeś?
jestem gównem!
Właź w
Wejdź w
Pomocy!
zwłoki! Tu masz!
zwłoki!
Tu, skacz do zwłoków.
Wejdź w zwłoki!
Idę, skaczę do zwłok.
Tutaj, tu. Tutaj.
Bo inaczej się rybą staniesz.
Nie cierpię zwłoki. O! Ja żyję.
Jeszcze żyjemy.
Dobra.
Dobra, otworzyła się kolejny ten.
Ej, jakim cudem on ma jeszcze czyste gacie na sobie?
O kurwa! A, teraz nie będę miał!
Puść go!
<laughs> Nie, nie kop mnie, pomoc, ała!
Apagę!
<laughs>
Nie, nie kop, ała!
<laughs>
Dobra, rozbiję tutaj ściankę.
Zaraz nie będą czyste gacie.
Teraz mam baseballa.
Ten z pałą, kurde, walnie.
O kurde!
Medicine! O, Medicine cofa gówno! Chcesz, chcesz, chcesz cofanie gówno?
Patrzcie, co mam. O, ja bym chciał pilsy.
Ja mogę to zjeść? Nie mogę.
Klapek, musisz do ciała pójść. Musisz ciało, wskoczyć do ciała.
Znaleźć gówno.
Teraz, yy, a zjem sobie jedne pilsy.
O!
Mogę wam wyrzucić? Czym się wyrzuca?
Prawym.
O, macie tu pilsy, sobie weźcie.
O, pilsa, dobra, gówno, jest, jest.
Też trochę zjadłem.
O nie! Tam leży.
Dobra, bo mam nóż, idę zaszlachtuję coś zaraz.
Ty, no bo nadal nie wiem, o co chodzi w tej grze, nie?
No musimy znaleźć klucz do kibla, no.
Kibel znaleźć.
Na tym polega
Aha.
Uwaga, bo się...
ta gra.
Musimy chyba klucz jakiś znaleźć, tak mi się
No.
Mm.
wydaje. Przeszukujemy tutaj, żeby klucz do tego portalu.
Hmm. A tutaj z tego pomieszczenia chyba nie ma żadnego przejścia.
Eee, też mi się tak wydaje.
Ale można coś rozwalić.
No to musimy się trochę cofnąć.
Chyba że czegoś tutaj nam gra nie mówi. Może gdzieś tu jest jakiś secret.
Myślisz?
A ja się spurtałem, tego typu. Pęc.
Tutaj nic nie ma, no musimy się cofnąć. Może uratujemy klapka przy okazji.
Okej, bo tu można te rozwalać chyba, nie?
Ej, tu są drzwi jeszcze jedne po lewej. Tutaj.
A, są? A, rzeczywiście.
O kur...
O kurde.
O kurde.
O nie. Ale mi się nabiło gówno.
<laughs>
Co ty zrobiłeś?
O nie! Zrobił, że się posrałem, nie!
<laughs> Najgorzej. Współczuję.
Sio!
Przestraszył mnie na śmierć.
Sio!
Gówno mnie próbuje uderzyć.
Sio! Sio!
Strasznie zdenerwowani są wszyscy.
Sio! Sio!
Nie, nie, mnie nie.
Sio! <laughs> Jak nie?
Spokojnie.
Kurde bela, no co my tutaj możemy zrobić?
Sio! Sio!
Ferdek zmienił się w gówno.
O kurde, już nie mam.
Co tutaj się odwala?
Już nic nie mam. Dobra, uspokoiło się.
Korpsy.
Dobra, biegnę dalej. Ach.
Ja jeszcze mam gacie.
Ten no kurwa jeszcze w gaciach biega, o co chodzi?
Mam butelkę. Hmm.
Ja się obsrałem. O.
Mm, mamy czy, czym bić?
O.
O, wolu. Tu nas zużyłem już.
Nogą!
Ale poza nogą.
Właśnie, nogą można.
O nie!
O, przepychaczkę mam.
Pomocy! Dobra, wyrzuciłem go. A masz przepychaczkę, zajebiście. O skrzynki! O nie! No nie! O, zesrałem się! O, kupa.
Dobra, wziąłem go. A szejbie go ścina. O kurde.
Bigo.
Co to było? Eee, po co są tutaj jedzonka?
Nie wiem. Co się dzieje? Uciekamy, uciekamy, uciekamy!
O nie, znowu!
No nie, nie mogę się ruszyć!
Znowu chałupa wkurzyła się!
Czemu ten baba się tak wkurza ciągle? Nie wiem, co się dzieje w ogóle.
Bo jak im więcej niszczymy i pierdzimy, to pewnie chałupa się wkurza.
Najgorzej. No ale ja nic nie mam. Zostawcie mnie!
Ja też nie mam już nic.
Ała! Zostaw mnie, zombie kupo! O co chodzi w tej grze?
Zaraz się... Zaraz się zmienimy w gówno.
O nie! Zesrałem się! Ja już nic nie mam.
Pazlok, ratuj nas, czemu cię tu nie ma?
No kurde, gównem jestem!
No moje jelita wybuchają! To obok nas jest, było ciało, ale chyba ktoś... Ale jest tam ciało.
Idę po ciało.
Jest tam nadal ciało.
O kurde, co to jest? Ja już nie mam w ogóle ten...
Ej, tu jest nóż, o cholera.
Ja potrzebuję czegokolwiek, mam już tak nabite gówno, że normalnie jakieś cztery sekundy i się zesram.
O. Zesraj się.
No właśnie się zesram całkowicie. Dobra, ja może się zesram i przejmę sobie to ciałko.
Kupię ten, kanapkę.
Gacie mogę sobie wymienić.
Dobra, przejmuję ciało.
Dobra.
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 O, klasa. Tylko klapek sobie tam nie radzi.
A, nóż.
<laughs>
Klapuś to już chyba
Dobra.
Ja bym chciał kibel, nie wiem jak wy, nie?
zmielony.
Ja też. Tam jest latający kibel pod nami, możemy go spróbować przejąć.
Co to jest?
<laughs> Chodźcie chłopaki tam z góry, chodźcie na dół. O, witaj Ferdek.
U, co to jest? O, latarka.
Uuu, kanapka.
O chuj, zesra- zjadłem czekoladę, masz.
Kanapka z dżemem. Oj, oj, oj. O! Zesrałem się.
Masz czekoladę, nie!
Mm. Bananek. Może bananek mi pomoże, nie pomógł. A kanapka?
Ja nic nie widzę, co się dzieje?
Też, też mi się srać chce. O nie, znowu umrę zaraz. Umieram.
<laughs> Ten sra po ciebie tylko.
Ej, nie sraj!
Teraz umrę. Zesram się. Zesrałem się ostatecznie.
Nie sraj, Ejbi!
Cześć, Kubko.
Witam. Widziałeś może jakieś ciałko?
Eee, ja to... O, czekolada mi minęła. Nie, nie widziałem ciałka. O, tu jest ciałko, chodź, chodź.
Idę, idę.
Ojej, oj.
O nie, no srać mi się chce.
O, dobrze. Wróciłem. Do żywych.
Ej, nie rozumiem, na czym polega, kurde, wkurzenie.
Znaleźć kibel. No czy wkurza się pewnie dlatego, że my pierdzimy i niszczymy tutaj rzeczy.
Nie, no po prostu zaniszczymy dom, no.
No. I dlatego chałupa się wkurza i potem nas zamyka.
Ty, jakim cudem on ma jeszcze coś?
O nie!
Zaraz nie będę miał!
Co tutaj się dzieje?
Leci.
No nie, złapał mnie! Ugryź mnie w dupę!
Jeszcze go gryzą po dupie.
Precz! Latarką! Oła!
Papagę.
Nie wiem, co się dzieje. Mam jakąś różę.
Kopnij go! O nie, sraka.
Jak użyć papieru?
Nie wiem, co daje róża.
Papier! Moc papieru!
<laughs> Co tu się odwala?
Kurde, do budy.
Musimy ich pokonać, czy co?
Aj!
Albo pokonać, albo przetrwać.
Dobra, Ferdek, wejdź do tego. Dobra, wezmę gacie fanzlocha i nimi rzucę.
Ja... To nie są moje gacie, wypraszam sobie, miałem różowe.
O cholera.
<laughs> A to gacie Amonga.
Nie, gdzie moje? Moje to już tam dawno leżą.
No to kogo to są gacie
No
Ja tu nie
niby?
sam się obsrałeś.
srałem.
Nie obsrałem się, to nieprawda.
To nie moje, jak co
Uuu.
No właśnie widać.
to jest?
To jeszcze nie byliśmy. Trzeba to kręcić jakoś.
Czekaj.
O, kopać.
Kopać chyba, o właśnie, kopać. O, gość zesrał prędzej niż to ten.
Wow.
<laughs>
Dobra, zesrałem się, ale możemy iść.
Ej, koledzy,
O kurde, to się
Ej, to się, to się cofa!
mam dla was tego.
cofa!
Uciekaj! Fanzloch!
Pazloch!
<laughs> Udało ci się.
Mam czekoladkę.
Szukają potworki. O! <laughs>
<laughs>
Klapek zginął? Klapek, a nie, Klapek tam cały czas jest.
Nie wiem, klapek chyba kups, kupskiem cały czas kręci się.
No nie sraj mi do mordy, no.
<laughs>
Nie wiem, my już jesteśmy po drugiej stronie świata.
O nie, on wstanie. A nie, nie wstaje.
Co?
Jakiś przycisk klikłem.
<gasps> Mam nagrody! Możemy gamblować! Gambling!
Co tu się wyrobi?
C, C trzy.
Ja biorę czternaście.
L cztery weź, L cztery. <laughs>
trzy i siedem.
A ja mam trzy, a tu mam sześć, ty.
A może trzeba rzucać karty.
A może. O, no to trzeba mocniej chyba.
Mhm.
Ała!
Co żeś zrobił?
Go!
O, kibel!
Wylosowałem kibel i co?
Musimy karty dopasować.
O nie, ała!
Trzeba karty dopasowywać.
Ta.
Tak, dopasowywać, no.
Dobra.
Burrito. A! Zestaram się. Dobra, no to znajdźcie burrito drugie.
Gdzie jest burrito?
Kupa, nie wiem gdzie była kupa.
Gówno.
O, trafiliśmy!
O, mam!
Batki.
Nie było jeszcze.
E, gacie chyba były na dole? Nie było tych gaci?
No to sprawdź.
Nie widziałem chyba.
Dobra, ja rzucę tu. Nie! A to kupa, kupa była gdzieś. A to inna taka kupa.
Ale to było zwykłe.
No, o!
O, kibel!
O, kibel! Kibel!
A kibel to był tutaj.
Kibel obok wyjście.
Tutaj.
Był tam chyba.
Tu był kibel, nie?
No, no, no. Nie, tu jest oko.
Nie! Nie, to oczy.
To obok był kibel.
E, dobra, to spróbuję rzucić tutaj.
Czekaj, to oko było tutaj chyba, nie?
Nie. A można się cofać, wtedy nie dostajemy obrażeń. Tu są
O, czekaj,
Tak, tak, tak.
majtki.
batki.
Majtki na dole były chyba.
A batki... Dobrze, no, no, no.
A, tutaj.
Dobra, to teraz e, ten kibel.
Kibel był tu.
Dobrze. Teraz tu.
Hmm.
Kup... O, ta kupa była tam po lewej.
Gówno było o, o, te gówno było tu.
Nie!
Nie, tu! Nie!
Nie tu, nie tu, nie tu.
Nie, nie, tu, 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 tu.
No, no, no.
Tu.
Dobra. O nie, to nie...
No co gdzie, gdzie mnie gówno rzuciłeś?
Czekaj, czekaj. No, <laughs> sorry, sorry.
Tu było te drugie.
Sorry, pomyliłem się.
<laughs> Dobra, już blisko. O chuj.
Dobra, a tego nie wiem. To ja nie widziałem.
Ojej, tego ducha to nie wiem, tu?
A, burrito, a burrito
Ej, dobra, czyli
Ty, a
było obok.
burrito dwa.
burrito nie było obok?
Tak,
Tak, tak, tak, obok.
Właśnie.
obok, obok. Pod rząd.
Mamy to.
No to już niedużo.
No.
O, tego ludka to tu?
O, u góry tam na lewo.
No, no, no.
Tutaj co?
O, to było...
O, dobra,
Ten smród.
To było...
wsio.
No, no, no i teraz tylko to po prawo.
Tutaj. I co nam to da?
Gambling.
Poproszę kibel.
O, klucz do kibla!
Ej, klucze, kibla faktycznie.
Spierdalamy srać!
Dobra, tylko...
Teraz trzeba wrócić się chyba.
Poczekajcie chwilę, tylko ja się wskrzeszę.
Nie sraj!
Jak to się wskrzesić, kurde? Chałupa się wkurzyła na maksa.
No kurde!
Dobra, no to muszę się... Muszę mieć H P. Dobra, szybko do kibla! Kręć tym!
Poczekajcie, srać mi się chce!
Kręć tym!
Ała, nie kop mnie!
Nie ma czasu na... O nie! Dobra, szybko!
Kręć, kręć!
Nie ma czasu, trzeba się wysrać!
Pomocy, nie zostawiajcie mnie!
A, ja sam zaraz zginę!
<laughs> Szybko!
Musimy się cofnąć szybko!
No idź z tym kluczem!
Biegnijcie!
Ej.
Biegnij z tym kluczem!
Biegnę! Staram się jak mogę!
O nie, zesram się.
Nie strzelaj mi w twarz!
Nie zesrajcie się tylko! O nie! Gówno!
No sorry, no.
A no kurde, weź ty pierdy gdzie
Srać mi się chce.
Ech.
indziej.
Uwaga, a tu nie ma przejścia!
Nie dobiegnę, kurde.
E!
Cały czas mi w morzu
O,
E!
pierdzi.
nie dobiegnę.
O kurde.
No zesrał mi się do ryja.
Za karę.
O nie!
Dobra, biegnę, przebiegam między nimi, srać mi się chce!
E.
O kurde. O kurde. O kurde, nie! O nie, złapali mnie!
Biegnę przed siebie. Dawaj! Już blisko do kibla!
Kurde, już nie wytrzymam, zaraz puszczę.
Jelita mi wybuchają, ale już jesteśmy blisko!
Zaraz puszczę. O cholera, to aż tutaj?
Ach. Ach. O kurde. Zesram się. O nie!
Nie, mi!
Nie, weź klucz! Wysraj się, Amongo!
Nie ma klucza!
Tu jest klucz, przy mnie!
Przepaść spadł!
Tu, tu!
O nie!
Musisz się cofnąć, Amongo! Weź ten klucz i wysraj się za nas wszystkich! <laughs> Wysraj się za nas!
Już czekaj! Może dobiegnę.
Uratuj nas!
A, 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 a!
Dasz radę, Amongo!
O Jezu, jak ciśnie!
Wierzę w ciebie!
Nie!
Nie, Amongo!
Nie, dopadły mnie!
Może to będzie gdzieś jakieś ciało. Tam jest ciało, jest ciało! Eh. Dobra.
Skacz, Eybi, skacz!
Jestem.
Aj.
Mam kij baseballowy.
O, widzę drugie!
Dobra, bierz ciało. Bierz ciało, Amongo, ja biorę klucz.
A!
Co to jest? Książki!
Dobra, gdzie to się biegnie? Tędy?
Nie wiem! Nie wiem!
Tędy chyba. Jest, mam kibel!
O kurde!
Włożyłem klucz, szybko!
Co za ulga! Co za ulga otwieraj, o nie!
O nie!
Eksploduję!
Nie wiem! Biję to! Czemu nie możemy tu wejść?
Kurde!
Co mamy zrobić?
Może faz... Może to, że fazlocha nie ma!
Nie wiem, nie, chyba nie, to nie powinno chyba tak być. Będzie trzeba się zesrać to!
Otwieraj, bo się zesram!
Przecież otworzyliśmy już to!
Otwieraj!
Halo!
No nie!
Nie, ja mogę, chyba się zesramy na śmierć.
No nie, najgorzej!
Nie wiadomo, co tu zrobić.
Dlatego jedne drzwi!
Nie ma żadnej informacji, nic! Zmieniłem się w gówno.
Czemu tu zajęte? Nie!
Nic nie mogę zrobić. <laughs> No nie.
No i się zesrałem.
A czekaj, tam jest jeszcze ciało. Ale czemu nie możemy nic zrobić?
To jest dobre pytanie, co jeszcze potrzeba.
Nóż. No. Czemu się tam nie da wejść, no?
A co jeśli faktycznie wszyscy muszą tu dotrzeć?
Nasrać mam tam. Myślisz?
Może dlatego, że, może dlatego, że Klapek sam tam, nie wiem, siedzi jako gówno. Bo oni teoretycznie nie zginęli, oni się tylko gówno zmienili.
No to ile można być gównem?
Może faktycznie wszyscy muszą. Wszyscy może muszą.
Chodźcie pod kibel, bo inaczej tego nie możemy ukończyć, nie wiem czemu. Musicie przyjść.
Ferduś!
Nie wiem, o co chodzi.
Klapuś, jak pięknie wyglądasz.
Kurczę, no. Jak gówno.
Klapuś, Klapuś się już <laughs> rozpłynął.
Jak to się rozpłynął?
No, zrobił się sraczką, a nie gównem.
<laughs> Rzeczywiście.
<laughs>
<laughs> No ale co?
Nie wiem, co z Ferdkiem.
Może musimy poczekać, aż Ferdek odda... odda się.
Może faktycznie Ferdek się jeszcze rozpuścić musi.
Komu, kurwa?
Sraczce. <laughs>
O co chodzi?
Nie wiem, o co chodzi.
Gra nas oszukała, a tak naprawdę potrzebujemy jeszcze więcej kluczy.
Może tak. O, zjadło.
Ej, wrzuciłem mu coś do gęby.
A jak to się rzuca?
Dobra, napchać mu mordę trzeba!
Dobra.
Wrzućmy mu wszystko do gęby!
Rzucaj, rzucaj, rzucaj.
Niech się zżyga! O kurde, muszę srać!
Dobra.
Ach.
O, zjadł, zjadł! Wybuchł!
No!
Teraz!
Kibel!
Amogo!
Kibel!
Gówno!
Kibel!
Nie, biegnę, biegnę! Już!
Oh my god! Oh my god!
Kupa! O, tak, w końcu.
I ja cię kręcę, co za ulga! A, kibel mi wsiąkł!
Dotarliśmy. <laughs> Zesraliśmy się.
Skibidi Toilet tak powstało. <laughs>
<laughs> Zrobiłeś gówno. <laughs> Dobrze dla ciebie.
Brawo.
<laughs> To be continue.
Pięknie. Zesrałeś się.
Ja pierdzielę, co za głupota. Jakie gówno.
No rozpuściłem się.
<laughs> Ale
<laughs>
Srakiś powstał, srakiś się obrócił.
gówniane emocje.
Czy coś. Srakiś powstał, srakiś się obrócił.
Dobra, robimy jeszcze jeden ranek?
No dobra, no to koniec.
Koniec? Nie robimy rana jeszcze drugiego?
A po co? Zrobiliśmy wszystko, co było w tej grze.
Dobra.
Zesraliśmy się. Elo. <laughs>
No.